Dolnośląskie Centrum Laryngologii Medicus.
Ponieważ chrapanie to bardzo poważny problem i społeczny, i zdrowotny. Dzisiaj więc pokazaliśmy Państwu reportaż, ale też zaprosiliśmy do studia ekspertów w tej dziedzinie. Jest z nami pani doktor Aleksandra Sztuka, specjalista otolaryngolog. Pani doktor, w reportażu powiedziała Pani, że to jest innowacja, absolutna nowość, jeśli chodzi o leczenie operacyjne chrapania, to co Państwo robicie u siebie w klinice. Ale skąd macie wiedzę, bo jak coś jest nowe, świetnie, bardzo się cieszymy, ale skąd wtedy wiedza, że jest skuteczne, że jest dobre po prostu?
Metoda koblacji, którą stosujemy w naszej klinice, lecząc chrapanie, a także łagodną postać bezdechu śródsennych, stosują z powodzeniem kliniki, właśnie taka sieć klinik Eurosleep w Europie, między innymi w Bergen w Norwegii oraz w Hamburgu. I właściwie my od nich uczyliśmy się operować. Kliniki te od wielu, wielu lat stosują tę metodę, mają według statystyk osiemdziesiąt procent powodzenia. Nawet jeszcze, tak, to jest bardzo duży wskaźnik, także liczby mówią same za siebie.
Bardzo wysoki wskaźnik, prawda? Mhm.
Natomiast metoda koblacji polega na tym, że stosujemy energię fal radiowych do...
I to ten fenomen, prawda? Bo właściwie jak to się dzieje, że cztery zabiegi w jednym, jak Państwo mówicie, czyli wydawałoby się, że pacjent no, jest mocno osłabiony, tymczasem po dwóch godzinach może wyjść do domu.
Tak.
I to jest, to jest niesamowite, tak? I to dzięki falom.
Tak. Dzięki właśnie tej metodzie pacjent po zabiegu czuje się dobrze, nie ma obrzęku, jest to zabieg bezkrwawy, również mało bolesny. Ból właściwie trwa trzy cztery dni po zabiegu. I przede wszystkim brak obrzęku, brak krwawienia pozwala nam wypuścić pacjenta już w dwie trzy godziny po zabiegu. Metoda koblacji jest bezpieczna, gdyż tutaj wykorzystujemy energię fal radiowych do jonizacji molekuł wewnątrz tkanki. Mówiąc krótko, jest to cięcie bez skalpela, następuje jakby rozejście się tkanki, odparowanie części tkanki i tutaj osiągamy tylko temperaturę czterdziestu do pięćdziesięciu stopni Celsjusza. W związku z tym nie mamy efektu oparzenia i obrzęku.
I stąd między innymi ta dobra forma pacjenta natychmiast. Komu Państwo szczególnie zalecacie ten zabieg operacyjny? Na pewno osobom już z bezdechem istniejącym, ale jeśli ktoś chrapie, a jeszcze nie cierpi na bezdech, też powinien się zgłosić.
Oczywiście warto leczyć chrapanie też ze względu na osoby, z którymi pacjenci chrapiący żyją. Czyli jest to problem taki społeczny.
Choćby dla nich warto. Ale z drugiej strony zaniedbane chrapanie może w niektórych przypadkach doprowadzić do powstania również zespołu bezdechu śródsennych. Z czego to wynika? Wieloletnie chrapanie powoduje rozluźnienie mięśni gardła. Z drugiej strony z wiekiem, no niestety tkanki trochę wiotczeją, przybywa nam kilogramów i
Powiedzmy sobie szczerze, to się już dzieje po trzydziestym piątym roku życia, prawda? To nie dotyczy e, osób bardzo dojrzałych.
dokładnie.
Państwo podkreślają, że bardzo ważna jest tutaj diagnostyka. Wy dysponujecie takim urządzeniem, które się nazywa apnograf, prawda? Z tym się zasypia i wszystko jest fajnie, tylko trzeba przespać koniecznie sześć godzin, to w określonym czasie.
Tak, tak, dokładnie.
A co jeśli ktoś, no bo tacy już jesteśmy, że gdy mamy spać, to się denerwujemy, nie zasypiamy. Czy tu można pomóc sobie jakimś lekiem, bo takie pytania od naszych widzów też się pojawiały. Po prostu się denerwują, że z tym urządzeniem nie zasną.
Po pierwsze, my staramy się nastawić apnograf w takich godzinach, w których pacjent najczęściej śpi. Czyli nie jest to obligatoryjnie na przykład dwudziesta druga, tylko nawet druga w nocy. Czasami jest to moment startu apnografu. Wszystko w zależności od tego, kiedy pacjent zwykle śpi. Natomiast jeżeli faktycznie pacjent ma problemy z zaśnięciem, nie zalecamy stosowania środków nasennych, dlatego że one zawsze pogarszają troszeczkę wynik badania, zacierają tak naprawdę prawidłowy obraz, czy obraz taki rzeczywisty. Warto jednak skorzystać z takich tradycyjnych metod, czy relaksacja, czy muzyka wieczorem, czy po prostu szklanka mleka.
I bardzo ważne jest umiejscowienie potem przyczyny tego chrapania, prawda? Bo dzwonił również do nas pan, który mówił, że miał operowaną przeszkodę. Jest bardzo rozżalony na lekarzy, bo miał przestać chrapać po tym zabiegu. Chrapie dalej.
Czy miał operowaną przegrodę, tak?
Tak.
Przegrodę nosa. Drożność nosa jest takim warunkiem właściwie dobrego leczenia, dlatego że przy niedrożnym nosie nasila się oddychanie w czasie snu przez usta, przez gardło, przepływ powietrza przez gardło jest większy, w związku z tym chrapanie nasila się. Więc często po udrożnieniu nosa chrapanie zmniejsza się, ale problem nie znika naprawdę do końca.
Chwilkę jeszcze popatrzmy, jakie męki cierpią partnerzy osób chrapiących. No właśnie, panie doktorze, widzieliśmy tutaj bezradność żony, jej absolutną desperację, ale czy to faktycznie jest że tak, że chrapią wyłącznie mężczyźni, czy po prostu dla nas kobiet jest to problem wstydliwy i my niechętnie o tym mówimy, bo to takie niekobiece chrapać, nie?
Znaczy zdecydowanie ma pani redaktor rację. Statystycznie patrząc na problem, dwukrotnie częściej chrapią mężczyźni i dwukrotnie częściej występuje u nich zespół bezdechu śródsennego.
A dlaczego tak się dzieje?
To, że częściej u mężczyzn występuje nadwaga, również ze względu na to, że nadużywają częściej alkoholu, że często wypijają Napoje alkoholowe przed snem, również dlatego, że palą papierosów więcej niż kobiety. I to są chyba główne przyczyny. Również, no chyba troszeczkę tak, za mniejszą ruchliwość, za mniejszą ruchliwość.
Taka kara. A cierpią oboje. Mhm.
Bo wydaje się, że, że jednak mniej kobiet cierpi, cierpi na nadwagę, w związku z tym rzadziej chorują na choroby sercowo-naczyniowe i rzadziej chrapią. <clears throat> Przepraszam bardzo.
Ale to się zdarza i rozumiem, że też należy leczyć i też może dojść do bezdechu u płci pięknej.
Kobiety są subtelniejsze i dlatego rzadziej o tym mówią po prostu.
Mhm. Panie doktorze, jakie pytania przede wszystkim padały od widzów? Bo widziałam, że telefon prawie do czerwoności się rozgrzał.
To te pytania dotyczyły wcześniejszych zabiegów operacji przegrody nosa, które te operacje miały pomóc i, i zapewnić, zapewnić właściwy tor oddychania i usunąć chrapanie.
I nie pomogło.
Niestety tak się nie stało i większość pacjentów żaliła się na to, że, że właściwie nie wiedzą, co z sobą zrobić. No i, i
I tu pani doktor Sztuka nam wytłumaczyła, że chrapanie powstaje tu, a nie tu, tak?
dokładnie tak, a nie w nosie, chociaż nos powinniśmy maksymalnie udrożnić po to, żeby, żeby poprawić tor oddychania.
Mhm. A czy to jest tak, że jeśli ktoś chrapie, to zawsze w efekcie końcowym będzie cierpiał na ten niebezpieczny dla zdrowia bezdech?
W większości przypadków, dlatego że jeżeli ma miejsce chrapanie, to znaczy, że dochodzi do zawężenia dróg oddechowych i dochodzi do rozciągania mięśni, zazwyczaj podniebienia mięśni gardła. Jeżeli ten proces jest przewlekły i trwa długo, to z czasem, w związku z tym, że wraz z upływem lat zmienia się nasza waga ciała, zazwyczaj in plus, dodatkowo wiotczeją mięśnie, jest bardzo duża szansa, że, że na bazie chrapania może rozwinąć się zespół bezdechu.
Niestety.
Oczywiście nie u stu procent pacjentów, ale u większości.
Czyli nie ma co. Lepiej zawsze przyjść, poradzić się, stwierdzić, czy to jest ten moment, czy nie, tym bardziej, że cierpi partner.
Zdecydowanie tak.
Ja tego partnera też chciałam pana zapytać, bo załóżmy, że e, uda mu się zasnąć przy chrapiącej osobie. To przeczytam tutaj państwu i panu fragmencik listu. Wydany przez męża dźwięk przypomina uderzenia młota pneumatycznego, a gdy zwalnia piły mechanicznej. Po prostu koszmar.
No jest to prawdą.
Jaki to ma wpływ na partnera, na jego zdrowie tak naprawdę?
Jedno zdanie tylko. Okazało się, że maksymalna, maksymalne natężenie dźwięku zarejestrowane w czasie chrapania sięgało osiemdziesięciu decybeli, czyli to jest bardzo duży poziom dźwięku. I ta, ta osoba chrapiąca oczywiście nie słyszy tych dźwięków, natomiast osoba, która, partner czy małżonek, który sypia z osobą chrapiącą, zdecydowanie nie może się wyspać. Następnego dnia wstaje zmęczony, rozdrażniony, nie może normalnie funkcjonować, pracować. Że sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent osób chrapiących jest przymuszona do opuszczenia sypialni, bądź sama opuszcza sypialnię, dlatego że nie jest możliwe przebywanie w czasie nocy w jednym pomieszczeniu ze względu na, na właśnie na chrapanie.
Jaka jest prawda? Czy to często dzieje się tak, że do państwa, do poradni przychodzą małżonkowie za rękę przyprowadzeni przez żonę, która już nie może wytrzymać?
To dziewięćdziesiąt procent rzeczywiście panów przyprowadza, przyprowadzają ich małżonki. Mężczyźni zdecydowanie rzadko decydują się i na diagnostykę, i na leczenie. To głównie panie są motorem tego działania.
Proszę Państwa, zachęcam do leczenia chrapania i ze względów takich egoistycznych, egocentrycznych, żeby lepiej sypiać, i takich altruistycznych, żeby nas, nasz partner e, lepiej spał. I cóż, i życzę dzisiaj Państwu spokojnej nocy. Dziękuję.
Sponsorem programu jest Dolnośląskie Centrum Laryngologii Medicus.